Filharmonia Młodych Talentów została zainaugurowana w naszym mieście niemal trzy lata temu. Pierwszy koncert miał miejsce w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku. Od tego czasu na scenie sali Szopińskiego, ale też na miejskim rynku swoje talenty prezentują młodzi duchem artyści, często tacy, o których jeszcze niewielu słyszało.
Szukamy osób, które można pokazać zarówno w sferze muzycznej, jak i dzisiaj właśnie podczas wernisażu. Bez względu na wiek odkrywamy swoje talenty, najczęściej gdzieś głęboko ukryte, także zapraszam Państwa, jesteśmy otwarci na, na wszystkich.
Tym razem w Kościerzynie zagościli muzycy z Gdańska. To zespół Algorhythm, który powstał, podobnie jak Filharmonia Młodych Talentów, w dwa tysiące trzynastym roku.
Młodzi, wspaniali, bardzo utalentowani muzycy, własne kompozycje, nowoczesny jazz, także myślę, że wspaniały wieczór.
Muzycy sami o sobie mówią, że od początku istnienia zespół łączy w swojej twórczości różne idee, nurty muzyczne i osobowości. Jedynym stałym wyznacznikiem jego twórczości jest swobodna ekspresja artystyczna. Utwory, które usłyszeli kościerscy widzowie, pochodzą z najnowszej płyty zespołu. Krążek można było kupić po zakończonym występie.